Dzień dobry, witam wszystkich na sesji wtorkowej, 24 dzień października. No i zapraszam na poranny przegląd techniczny. Zaczniemy od wykresu euro-USD. Tutaj nie powiem może, że jakaś duża zmiana sentymentu, bo gdzieś powiedzmy od początku miesiąca w jakimś tam trendzie wzrostowym możemy powiedzieć, że euro-USD się poruszał. Natomiast jak sobie spojrzymy na wczorajszą sesję amerykańską, no to na pewno przyspieszenie tego trendu i być może takie trochę nowe rozdanie, tak? Zmiana dynamiki, zmiana tej zmienności, jaka panowała w ostatnim czasie. Mocne podbicie na sesji amerykańskiej, wiadomo, sesja azjatycka dosyć spokojna. I zobaczymy, co się wydarzy teraz po otwarciu rynków kasowych w Europie za mniej więcej pół godziny. Podciągamy poziom stanowiący wsparcie. Poziom wynika tutaj z mierzenia FS100. Jak pamiętacie, na przykład w dniu wczorajszym właśnie to mierzenie sobie wykonywaliśmy. Wskazywałem Wam potencjalne wsparcie. Oczywiście powstały nowe szczyty. Na tą chwilę jest to gdzieś z okolicy godziny czwartej. Oczywiście to sesja azjatycka 1.0687 mniej więcej. No i od tego pułapu teraz obecnie odnosimy się z tym mierzeniem FS100. W przypadku nowego wierzchołka oczywiście będziemy sobie tą siatkę przesuwać. Natomiast na tą chwilę, jeżeli sobie weźmiemy sytuację, no to mamy poziom FS100 w bardzo fajnym technicznym miejscu, silna biegunowość, strzał popytowy, bardzo silna strefa, uważam, popytowa, tutaj strefa wsparcia nam się ukształtowała. 1.0615, tak to tutaj wygląda. Mieliśmy silne wzrosty, jeżeli korekta będzie równie dynamiczna, no to też możemy ten poziom osiągnąć na tej sesji wtorkowej jeszcze. No zobaczymy, jeżeli będą nowe szczyty, sytuacja będzie aktualizowana na tą chwilę 1.0615. Dobra, idziemy dalej. GBP USD tutaj przystanek pojawił się na 38,2. Będziemy sobie tutaj celowali w strukturę harmoniczną, która jest bardzo blisko realizacji właśnie. No i teraz tak, na początek trochę sobie oddalimy, żeby pierwsza część układu tutaj nam się zmieściła, czyli fala XA, fala AB, punkt B na wysokości współczynnika FIBO 38,2%. No i druga część schematu, czyli fala BC, założenie spełnione, punkt B nie wykracza tutaj poniżej punktu A, także tutaj wszystko zgodnie z klasyką. No i potencjalny punkt D, zakończenie fali CD na wysokości mierzenia 78,6, czyli głębokie mierzenie wewnętrzne, oczywiście jak to w harmonikach mamy, i poziom cenowy dla tej strefy 1,22, 83, 84. Tak to obecnie wygląda, czyli widzicie, że tak naprawdę jak sobie spojrzymy na wycenę, no to jest niecałe 10 pipsów, już powiedzmy 6-7 pipsów czy 8 do zaksięgowania strefy, więc tutaj jeżeli oglądacie nagranie, to zwróćcie uwagę, jak porusza się kabel, jak wygląda obecnie, jak wyglądają obecnie może kolejne sygnały świecowe, kolejne formacje świecowe właśnie na tym wykresie. USDJPY, tutaj złamanie tej tendencji FS100, cena wróciła dosyć dynamicznie w te rejony, natomiast przehandlowany ten poziom już dosyć dobrze, więc absolutnie nie może tutaj stanowić dla nas punktu odniesienia. Tak patrzę na łyka w szerokim horyzoncie czasowym, tutaj pewna nowa tendencja może zaczynać się być kreowana. Mam na myśli tutaj tendencję raczej spadkową. Natomiast to na dzisiaj jeszcze, no bo nie interesują nas aż tak bardzo te układy, które realizują się w ciągu kilkunastu sesji, czy nawet tygodniami. Przede wszystkim tutaj szukamy tych układów bardziej lokalnych, to co możemy rozegrać w ciągu dnia. 50 mogę Wam tutaj pokazać jako poziom podażowy przetestowany na sesji azjatyckiej. Jest reakcja w okolicy godziny 7:30 już czasu polskiego, więc tak naprawdę nie aż tak dawno temu, to już koniec sesji azjatyckiej, tutaj powoli zbliżyliśmy się do sesji europejskiej. Jest reakcja, jest odbicie od 50 i kolejne podejście, jeżeli w te rejony się pojawi, no to warto zwrócić uwagę właśnie na ten poziom 149,74, a pewna perspektywa tego podejścia się pojawia, no bo widzimy tutaj próbę wyciągania tej 15-minutowej świecy. Zobaczymy, jak zostanie zamknięta, czy będzie kolejne podbicie, być może coś w formie klasycznej formacji podwójnego szczytu nam się tutaj ukształtuje, co umożliwi podjęcie próby pozycji krótkiej na USDJPY. Zobaczcie złoto. Tutaj złoto analizujemy sobie w szerszym horyzoncie czasowym obecnie, no bo też uważam, że mamy Całkiem ciekawy moment na złocie, strefa związana z mierzeniem 61,8, chociaż rozszerzyliśmy ją nieco. Tak naprawdę ten zakres dla mnie to jest, jak pamiętam, około 10 dolarów właśnie. Uważam, że tutaj rozstrzyga się istotny element kontynuacji tego październikowego trendu wzrostowego. Luka spadkowa na otwarcie tygodnia, tak naprawdę domknięta ta luka spadkowa, jak sobie spojrzymy na cień tej świecy, ale tak jak się spodziewałem, po tym pojawiło się zrzucenie, na co liczyłem. Dzisiaj otwieramy na razie na plusie, ale cały czas liczę gdzieś tutaj na zanegowanie tej tendencji na zamknięcie być może poniżej nawet 61,8. Oczywiście mam na myśli zamknięcie sesji. No i możliwość zajęcia pozycji krótkiej tutaj na złocie, bo tutaj dla mnie pachnie zdecydowanie jednak obroną tego poziomu oporu, ale sytuację będę oceniał na zamknięcie dzisiejszej sesji.